Orkiestra Dęta, Kacper i Kuba zaprasza na koncert. Oto nasza orkiestra. Mamy wiele dużych, różnych instrumentów. Proszę bardzo zobaczyć, pani Małgosiu. Tutaj też, o tutaj, proszę. Nawet parasol bierze udział. Tu mamy sekcję bębniarską. Tutaj Kubuś na bębenkach gra, tak. Mamy taczuszkę, mamy wiaderka, nawet pudełeczko się trafiło. A tu jest kwestia, sekcja, nie wiem, organków? Jak to nazywamy, Kacperku?
Organki.
Organki, takie specyficzne organki, ale są. Panowie, panowie, kończymy. O, i teraz, proszę Państwa, kończymy. Dziękujemy, kłaniamy się, brawo.